W dzisiejszym odcinku Domamira jesteśmy w karczmie i tutaj musimy naszego pielgrzymka
Tak? Do następnego
jakoś wziąć i wytropić, tylko pytanko jak? Może on będzie po prostu o jakiejś godzinie gdzieś indziej?
razu.
Dobra, gdzie ty idziesz? O, może do pokoju idziesz? Proszę, powiedz, że to idziesz do pokoju? Jej. Dobra. Dobra, jak idzie do pokoju swojego, to możemy to zrobić. I gdzie jest brzytwa? Ja chyba trutki wszystkie wydupiłem, tak? Oczywiście. Mamy szansę, żeby go zabić. Ale wypadałoby jeszcze nie dać się przyłapać na próbie jego zabójstwa. Może się uda, nie wiem.
Nie planowałam prowadzenia gospodarki. Jasne. Masz dobę. Zaprowadzę cię do twojego pokoju. Ten.
Dobra, to ty prowadź do pokoju.
Daj znać.
Ostatni błąd.
U, jaka kusza zaklęta. A, broń zaświtu.
Falion zajmował się pracą. Ja też muszę coś robić. Dlatego tu jestem.
To było piękne.
Czegoś ci trzeba? Doskonale. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Jedno zmartwienie mniej na głowie. Tak się zastanawiam. Skoro zamek należy teraz do ciebie, interesuje cię otwarcie przejścia na dziedziniec? Harkon nigdy nie przywiązywał do niego większej wagi. Z największą przyjemnością. Baw się dobrze. Niech cię prowadzą przodkowie.
No dobra, wczytamy sobie może.
Czegoś ci trzeba? Tak się zastanawiam. Interesuje cię otwarcie przejścia z największą przyjemnością. Niech cię prowadzą przodkowie. Doskonale. Wiedziałem, że obrońcy świtu z pewnością staną się wkrótce jeszcze większym problemem. Skoro udało nam się odzyskać łuk Auriela. Musimy zadać im krytyczny cios, nim zbiorą przeciw nam więcej ludzi. Dobrze. Schronili się w opuszczonym forcie na pograniczu. Zabicie ich przywódców powinno zniechęcić ich do wypowiedzenia nam otwartej wojny. Czegoś ci trzeba? Do następnego razu.
Okej, to idziemy ich rozdupczyć. W końcu denerwowali mnie też, że ciągle na mnie napadali, to ja teraz mogę im zrobić odwet.
Niech mi ktoś pomoże!
Niech ktoś coś zrobi!
To cię oduczy zadzierania ze mną. Tam nie jest bezpiecznie. Przerażające potwory atakują miasta w nocy. Jeśli
No. Mam nadzieję, że wreszcie będzie święty spokój. Tyle razy mi napadali, że zasłużyli. Spokojnie wampirem być nie można, no. Jeszcze rundkę zrobię po tym kanionie, żeby się upewnić, czy wszystkich pozabijałem.
Może to nie wie.
Nie zamierzam błagać o ochronę.
Barknar nalegał, żebyśmy tu przyszli.
Przed wampirami nie
A nawet gdyby,
Mówił, że będziemy bezpieczni.
zabezpieczony.
tak nie wiem.
Mówił też.
Dobra. Chyba wszyscy. A, tak spokojnie.
Czegoś ci doskonale. To powinno zapobiec eskalacji problemu. To jednak porywcza i pełna determinacji grupa. Choć odcięto głowę węża, ciało z pewnością będzie się jeszcze jakiś czas wiło w konwulsjach.
Dobra.
Baw się dobrze. Pomów z furą Bloodmuth. Będzie coś dla ciebie miała. Do następnego razu.
Dobra, ona jest tam, gdzie są trumny chyba. Albo nie. W kuźni? W kuźni.
Czegoś ci trzeba? Kilka dzikich wampirów szaleje na wolności, denerwując śmiertelników. Gdy ofiara jest wściekła, idź i ucisz bezmyślne bestie, zanim sprawa wymknie się spod kontroli.
Ale rzeczywiście.
Tu w zamku Volkihar uczta nie ma końca.
Co teraz?
No i super. Tu już zresztą byłem kiedyś, ale mi ta misja, widzę, odnowiła przeciwników. Wykonując misję te dla wampirów poboczne, to owszem, są powtarzalne, ale niektóre są wyjątkowe. Na przykład jak ta zgładź obrońców świtu. Albo pierścienie magii krwi i jeszcze tam jakiejś innej magii. Właśnie mam na sobie jeden z takich pierścieni. Eurydyty chyba. Jeśli dobrze myślę. Bardzo fajny. Erudyty, no. Ja wykonując tę misję chcę konkretnej jednej, bo jest taka jedna fajna, konkretna, ale nie wiem, czy się uda ją teraz otrzymać.
Czegoś ci trzeba? Dobra robota. Początkowo ci z rzadką krwią mogą wzbudzać litość, ale po zabiciu paru zdajesz sobie sprawę, że nie warto zaprzątać sobie nimi głowy.
Czegoś ci... Jeśli znam się na czymkolwiek, to właśnie na broni i zbrojach. Rzuć okiem. Do następnego razu.
Skyrim krwawi.
Czegoś ci trzeba? Pomów z furą Bloodwood. Będzie coś dla ciebie miała. W porządku.
Czegoś ci trzeba? Dziki wampir schronił się z grupą nekromantów. Nie potrzebujemy konkurencji w kolejce do krwi. Idź zabić tę dziką bestię, zanim zacznie sprawiać kłopoty. Pożyw się.
A mamy łuk. Możemy wykorzystać jego zdolności przecież. Gdzie jest? Łuk Auriela i przeklęta elfią krwią strzała. I zobaczmy. Tak to się robi? Chyba nie. A może tak? Też nie. Kurczę, no. O! Tak to się robi. No nie mogę, jakieś głupie pajęczaki.
Wszystko jasne. Wiedziałam, że cię znajdę. Jest tam kto?
Twoja krew nie wzywa.
3 bursztyny, o jak super. O, bursztyny mi się przydadzą do ekwipunku.
Jest tam. Jest tam kto?
Co to było?
Czegoś ci trzeba? Dobra robota. Zawsze najlepiej rozwiązać problem, wyrywając go z korzeniami. Niech Skyrim krwawi.
Czegoś ci trzeba? Pomów z Feranem Sadrim. Będzie coś dla ciebie miał.
Czegoś ci trzeba? Obrońcy Świtu zaczęli działać aktywniej i prowadzą agresywną akcję rekrutacyjną. Musimy ostudzić ich za... Masz zrobić publiczne widowisko. Przekonaj ludzi, że należysz do obrońców Świtu i zasiej zamęt w szczęście. No wiesz, to ich jeszcze bardziej podminuje. Właśnie przestaną winić o wszystko. Dobrze. Wiedziałem, że wybieram właściwą osobę do tego zadania.
No cóż, przeszliśmy wątek już Dawnguard, został nam jeszcze jeden dodatek, ale nie wiem, czy go będę <laughs> nagrywał. Jak do niego wejdę, to do niego wejdę, a jak nie, no to nie. Ale na chwilę obecną myślę, że zakończę serię tutaj po tym wątku z wampirami. No i zobaczymy. Może potem kiedyś ten ostatni dodatek przejdę. Z tą wyspą Solstheim. Ten Dragonborn. Ale wystarczy powiedzieć. Ciąg dalszy nastąpi. Może kiedyś, aczkolwiek na razie tą serię tutaj zakończam. Będę sobie jeszcze grał, robię jakieś poboczne rzeczy, a jak się wybiorę do Dawnguarda, no to się wybiorę z wami.